Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Super Mega Lodomir. Dzisiaj jest ze mną Dominik, tylko że on gra jakąś grę, nie wiem jaką.
Ninja jakąś.
Dobra, najpierw poczekajcie, bo chcę skasować film, który był mi niepotrzebny. Teraz pokażę Wam, jak zadzwonimy sobie dzisiaj do Leona, Sandy, do Leona, a później do Sandy. Popatrzcie. Uwaga, tutaj piszemy. Dzwonimy. Nie odebrała. Jeszcze raz. Nie odebrała. Do Leona. Nie odebrał. Nie do Sandy. Do Leona jeszcze raz. Nie odbiera. Ale jeśli wam ktoś odbierze, dajcie znać w komentarzach. Teraz będziemy dzwonić do Jacky. Widzimy się za chwilę, gdy już to zrobię. Dobra, mam numer do Jacky. Załatwiłem sobie go. Teraz sobie do niej zadzwonię. Długo czekamy. Czy odbierze? Wiecie, co to znaczy? Jak zasilę konto, to mogę do Jacky zadzwonić.
Brawo.
Tam pisało, że muszę zasilić konto, żeby do niej zadzwonić naprawdę. Ej, to jest niemożliwe, to... Kurde. Wy to na pewno słyszeliście.
Kajtek.
Czekajcie. Do Leona za jeszcze raz dzwonię. Leon nie odbiera.
Bo się
Ale Jacky już tak! Czekajcie, zadzwonię jeszcze raz. Ej, nie mogę do niej zadzwonić. Albo jej muszę numer zmienić. Czekajcie, dobra. Nie wiem, ale nie wiem jak wy, ale jak zobaczymy się, gdy zasilę konto. Kończymy film. Nara. Siemaneczko. Czekajcie.